You'll never walk alone.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a oto kolejny odcinek kariery Liverpoolem. Nie jestem za bardzo prześwietlony, tak też niedobrze. No niestety, takie warunki, taka pora dnia, taka pora roku właściwie. E, dobra, tak przejrzałem komentarze przed odcinkiem, żeby nie robić tego na odcinku, żeby za bardzo nie szukać, e, nie zanudzać, potem nie robić tylu e, cięć i w ogóle, więc ja to jakoś e, przejrzałem. No i tak, poszukujemy kogoś na atak albo na tą pozycję. W sumie tutaj jest najniższy overall, nie? I właśnie mm, na to są najbardziej propozycje w komentarzach. Jest najczęściej powtarzający się to z pomocników na razie Marco Verratti, e, Krychowiak i Gundogan. E, Z napastników na pewno Robert, Robert Lewandowski się powtarza. Czy ktoś jeszcze? Chyba... Chyba Dybala był, ale też rzadziej. No dobra, wydaje mi się, że Verrattiego to ja pytałem w poprzednim, tak, i też napisałem przez dwa T, a jak się pisze przez dwa A. Wydaje mi się, że no właśnie, on jest na mojej liście życzeń, nawet już nosiłem o niego ofertę. E, chyba, wydaje mi się, że no, nie stać mnie za bardzo na niego. Krychowiak też wydaje mi się, że o niego pytałem. Aż sprawdzę. Grzesz... Grzegorza Krychowiaka? Nie, a, tylko o niego pytałem. No dobra, zaproponujmy może ofertę kupna. I wydaje mi się, że Gundogan mógł być troszkę lepszym pomysłem. I pewnie sam Jurgen Klopp, Klopp wolałby Gundogana. Ale zaraz zobaczymy. Gundogan jest młodszy czy podobny wiek? Zaraz zobaczymy. I Kai. Jak się to... O tak. Tak, jest rok młodszy, co prawda to duża różnica nie jest. Overall, popatrzcie, nawet praktycznie ten sam. Jedynie Gundogan jest bardziej ofensywny, Krychowiak bardziej defensywny. Najlepszą obroną jest atak. I jemu się kończy kontrakt. To jest okazja. Ogromna. I teraz tak, możemy go spróbować wyciągnąć teraz za no niską sumę tych bodajże siedemnastu milionów na przykład, złożę. Albo możemy pamiętać, przynajmniej spróbować pamiętać o nim w zimowym okienku transferowym i wyciągnąć go za darmo na przyszły sezon. Hm? Ja oczywiście nie będę pamiętał. To zadanie powierzam wam, jeśli by się nie udało dzisiaj yy, Ikaja sprowadzić. Z napastników z tym Lewandowskim, no oddanie Sturridge'a, ale... Ale przypominam, że my mamy straszny problem z kontuzjami, przynajmniej tak było w poprzednim sezonie, że naraz byli kontuzjowani Sturridge, Benteke i do tego Origi chyba. I no na atak już nie miał to grać, został Borini, e, Ings, no i Balotellego sprowadziliśmy awaryjnie. No niestety, tak było i no...
Z tym pojawia się problem. Dlatego napastnika na razie sobie odpuścimy, spróbujemy sprawdzić tego pomocnika, bo Anderson coś nam słabo się rozwija. Co prawda ma dwadzieścia sześć lat, dopiero ma jeszcze czas, ale z tym jego rozwojem bywa cienko. E, oj, dobra. Niech będzie, że przesymulowałem. Oferta transferowa za Markowicia. Jego oddawać nie chcemy. Sorry, Fiorentina. Nie, nie, nie. Nie, to trochę... Tak, taką białą twarz mam strasznie w tym świetle. Tak, taką za jasną też. No kurde. Tak jest lepiej, nie? Ale ja wolę tak siedzieć. A, o Witsela jeszcze pytałem. No dokładnie. Witsel dwadzieścia siedem lat, overall osiemdziesiąt dwa, no to w sumie jednak sobie go może odpuścimy. Może jednak tak. Oferta transferowa za Sturridge'a. Nie, tego sprzedaż tego Sturridge'a odpuszczamy jednak. Odpuszczamy sprzedaż Sturridge'a, skupimy się na tym pomocniku. Może w kolejnym sezonie napastnik, może Robert, Robert Lewandowski w kolejnym sezonie czterdzieści dwa miliony chcą za Krychowiaka, ale ja już ofertę złożyłem, bo nie pamiętałem, że o niego pytałem. E, Enrique, o tak, jego chcieliśmy sprzedać, nawet dają tyle, ile jest wart, więc bez zbędnego zastanawiania po prostu się go pozbywamy. Oferta transferu odrzucona jest dla nas zbyt cenny. Ciekawe, czy będzie dla was tak cenny, jak w zimę wam go podpierdzielę za darmo. Właśnie. Kupy napastnika. Może pół sezonu przeżyjemy bez pomocnika. No tak, ile za niego dawałem? czterdzieści za niego dawałem. A, Jalena. Ale się nie sprzeda w końcu, nie? Kurde. A chyba miałem go sprzedać. Zaraz zobaczymy. Allen, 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 bo jakbym sprzedał pomocnika, to Allen będzie niepotrzebny. Jemu kontrakt wygasa. Dobra, zaproponujmy Allenowi nowy kontrakt. On dotrwa do zimy. W zimę go sprzedamy i w zimę Gundogan. W zimę Gundogan za darmo albo taniej, ale postaramy się za darmo, żeby był na przyszły sezon. Do końca sezonu tego Allen i Anderson będą grali, tylko żeby grali dobrze. I teraz skupmy się na tym napastniku. No, pensja Lewandowskiego, myślę, że to by było coś około tyle, może troszkę więcej. No. No to mamy, kurczę, problem mały. To może jednak ten pomocnik. Gundogan, no dobra. Dałem Allenowi ten nowy kontrakt, ale nic nie szkodzi, tak mogę wystawić na listę transferową. A z tym Gundoganem spróbujmy tą y, dwudziestkę. I tak to nie jest niższa kwota niż za Krychowiaka, na Krychowiaka czterdzieści dwa, chcieli pewnie za trzydzieści coś by się już zgodzili. Ale nie wiem, no to nie jest pozycja taka... Mm, w sumie to jest pomocnika, pozycja defensywnego pomocnika, co nie? No w sumie jest.
<laughs> S P. Nie, dobra, niech będzie S P D. Krychowiak? Złożymy, złożymy, co nam tam. Już ostatnie transfery trzeba dobrze to yy, wykorzystać. Krychowiak. Z... A, no faktycznie. Yy, to było w biurze będzie. Sevilla, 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 Sevilla. Nie, to jest moje zapytanie tylko, czyli nadal mi nie odpowiedzieli z moją ofertą. A okej, rozumiem. Mm, of-, oferta nie do przyjęcia, no tak, to jest czterdzieści dwa, no jeden, trzydzieści pięć, myślę, że to jest moja ostateczna oferta za Krychowiaka, jeśli na tyle się nie zgodzą, ściągniemy tego Gundogana, żeby sobie zostawić coś na zimę, jakby ewentualnie trzeba było coś w tym składzie poprawić. Oferta transferowa za danego Ingsa, krótkie wypożyczenie, no to na to mogę się zgodzić. Do Southampton. Hmm? On chyba grał w Southampton wcześniej, nie? Jeśli się nie mylę. E, Gomez chce gadać o wynagrodzeniu, nie za młody jesteś na duże pieniądze, Gomez. No ale trudno. Jak chce, to dostanie. Aha. E, te kontrakty można troszeczkę poprzedłużać, między innymi właśnie z Casillasem, ale oni wszyscy chcą więcej zarabiać, no. Enrique i tak odchodzi, zaakceptowałem ofertę za niego. Borini też ma odejść, więc nie będziemy ruszać jego kontraktu. E, a, miałem ruszyć kontrakt Gomeza, sorry. Gomez, Gomez, Gomez i tak ma długi kontrakt. No dobra, dwa i pół tysiąca. Nie, to jest... A, dwadzieścia pięć, dobra. Przyszły... Sporadycznie gra, no bo sporadycznie gra, taka prawda, nie? Zdarza mu się wejść na boisko, no i teraz nawet nie będzie musiał tego zrobić, bo mamy Sako, który za Varana sobie zagra, bo Varane no niestety, no niestety złapał kontuzję. Bywa, prawda? E, bu, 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 bu. Szkrtel cały czas u nas jest. No i co my teraz zrobimy? Milnera się nie pozbyliśmy jeszcze. No tyle zawodników jeszcze do sprzedaży, a żaden się nie sprzedał jeszcze. No nieźle. Ale dobra, wprowadźmy Origiego na ławkę. Za Bogdana. No. O to mi chodziło. I jeszcze przed meczem zajrzyjmy do raportu dotyczącego składu. Wystawmy na sprzedaż tego Alena może jednak. Dodaj do listy transferowej. E, bu, bu, coś jeszcze miałem zrobić? Aha, sprawdzić, czy Szkrtel jest aby na pewno wystawiony na sprzedaż. Aha, jemu się kontrakt kończy, no oczywiście. No oczywiście. Dobra, zaczynamy sezon, proszę państwa. Meczem z Aston Villą.
Oczywiście szybka symulacja, bo mamy okno transferowe, wygrywamy trzy do dwóch. Di Maria, Firmino i Gomez, który dostał podwyżkę. To go zmotywowało i trafił w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Dobra, zaczynamy sezon dobrze od zwycięstwa, zdobywamy trzy punkty na sam początek. Nie robiłem chyba treningu, ostatnio trenowali to są obrońcy. Tak, to są obrońcy, dwa razy trenował bramkarz nam. To teraz czas na pomocników. Czas na pomocników, czyli kogo? Mm, czyli no... Ten Allen ma ten potencjał, no ale ja nie wiem, co z nim zrobimy. Jemu, on w poprzednim sezonie trenował podania, to teraz nie potrenuje mijanie w tym sezonie. Ojej. Chciałem zagrać trening. Przypadkiem. No dobra, jeden sobie zagramy, czemu nie? W poprzednim odcinku nie graliśmy. Można spróbować. E, jak, jak się broniło? Fuck, <laughs> no mam to. Dobra, przypomniałem sobie jako tako. Mamy to. Dobra, damy radę, damy radę. Ustawiamy się szybko na pozycji. Złapiemy go. Dobrze, doskonale już po trzech e, próbach. Może jakiś rekord pobije. Jakbym tak wszystko obronił, to już w ogóle byłbym e, geniuszem, ale zaraz się pewnie czegoś nie uda obronić, chociaż patrzcie, na razie jakoś dobrze idzie. Ej, bez żadnego... A jednak, a jednak jest jeden błąd. Ale nie, da, nie, nie straciłem punktów za to. Dobrze, kolejna obrona, świetnie. Ostatni. Ostatni, mamy go. Pyk, dziesięć i pół tysiąca. Pam, pam, pam. Doskonale, no to zobaczmy wynik. No a oczywiście overall jeszcze nie rośnie. Yy, dobra, ci pomocnicy tak... Mm, średnio jest tu kogo trenować. Andersona, no Andersona tak, Andersona na pewno. Ja nie może, jak on gra na tym defensywnym, to zróbmy z niego tego defensywnego pomocnika i dajmy mu grę w dziadka tą... Czy ta obronna? Tak. Tą obronną. E, bramkarz niech zostanie z tymi wyrzutami, wykopami. Czy kogoś jeszcze z tych pomocników wrzucić tak naprawdę? No tu nie widzę zawodników, których chciałbym koniecznie trenować. Coutinho, Firmino. Firmino może trochę nadrobić. No to Firmino mijanie. Ale to za drugi trening bramkarza, nie za ten. Za drugi trening bramkarza Firmino sobie potrenuje. O. Bo Coutinho i tak ma wyższy overall, a Firmino trochę może nadrobić, prawda? No i dobra, poszły treningi. No, tylko jeden zawodnik chyba słabo, reszta nawet. Okej, Anderson D to też tak sobie. Nie bardzo. Dobra, oferty transferowe za Boriniego. W końcu jest oferta za Boriniego osiem i pół miliona, da to ją tyle jest wart, no. Pozbywamy się go do Romy. Żegnaj, Borini.
Nie mówcie, że przedłużył kontrakt. Nie, nie przedłużył kontraktu. Dam wam Alena. Pasuje? Nie, nie przesadzajcie, bo naprawdę jemu się kontrakt kończy, jakby się nie założyli. Nie wiecie, ile kontraktu ma wasz zawodnik, że to bardzo obniża wartość. Oferta transferu przyjęta, Sevilla, Krychowiak. No to chyba bierzemy, skoro za Gundogana aż tyle hajsu chcą, no to e, Krychowiak będzie tą opcją. E, rok różnicy między nimi, a może nawet Gundogana uda się ściągnąć za darmo na przyszły sezon, tak, tak dla beki po prostu, żeby był. E, no i albo sprzedać go po prostu, bo i tak czy siak na nim zarobimy, bo kupimy go za darmo, a sprzedamy z zyskiem, więc wiecie o co chodzi, nie? Dobra, oferta transferowa. To jest wypożyczenie, dokładnie, no to żegnamy się z tym panem, prawy obrońca. Coś jeszcze? Zawodnik wypożyczony, zawodnik sprzedany, Jose Enrique nas opuścił, Casillas i Gomez przedłużają kontrakty, bardzo mnie to oczywiście cieszy. Zaraz kolejny mecz, tylko Menes przeszedł tam do Tottenhamu. Eee, no trudno, nie to nie. Żegnamy się z rozmowami z Borussią. Krychowiak przyjmuje kontrakt i do nas przybywa, mamy Grześka Krychowiaka. Czy zadebiutujesz w najbliższym meczu? Mam nadzieję, że tak. Zawodnik sprzedany, Borini świetnie. Ile mamy kasy? Mamy szesnaście milionów, no niewiele za to zrobimy. Jakąś wiadomo... Aha, no dobra. Krychowiak przybył i czas, żeby wszedł do składu. Za Bogdana oczywiście. O, Grzesiek w składzie. Jest moc. I Anderson może zaraz wyleci z treningów. Taki pomysł mały. Oferta transferowa za Luis Alberto, wypożyczenie na rok. Niech będzie. W awaryjnej sytuacji zawsze możemy ich ściągnąć za jakąś tam małą opłatą, prawda? A, treningi były, dobra, nieważne. Everton, derby Liverpoolu już na samym początku. Ciekawie. Krychowiak, proszę, spisz się dobrze. Strzel bramkę. A, bo Moreno kontuzjowany chyba. Okej, Benteke dobrze, ale szybciej lecimy. dwa jeden! Lukaku jeszcze nam strzelił. I dla nas Taric. Di Maria kontuzjowany. Uff. Niedobrze. E, dobra, Anderson wylatuje z treningów. A może na te treningi Krychowiak właśnie. Grzesiek, co to na treningi? E, gra w dziadka, jak ci ten postęp by szedł? Przy grze w dziadka, gdzie ty to masz? To są podania. A tu masz na samym początku. No całkiem nieźle by mu to szło, więc czemu by nie trenować Grzegorza? Niech się rozwija szybciej, przyda się na pewno. Gomez się rozwija do siedemdziesięciu jeden. Bardzo dobrze.
No okej, bardzo nas to cieszy, co teraz? Yy, zawodnik wraca po kontuzji, Alberto Moreno, super. Kontuzja zawodnika Di Maria siedem dni, niedobrze. No już się zaczyna koncert kontuzji w naszym składzie niestety. Mam nadzieję, że no, takie krótkie kontuzje jeszcze jakoś zniosę, ale takie kilkumiesięczne nie bardzo. E, Lucas Leiva, dają tyle jest wart, no to akceptuję, nie będę się już kłócił. Zwłaszcza, że ma chyba krótki kontrakt i jest w nie najmłodszym wieku. E, dobra, z Norwich na wyjeździe, ale najpierw trzeba dokonać korekt w składzie. Varane nadal nie wrócił, wrócił Alberto Moreno i on tutaj już wraca na swoją pozycję. Trzeba ten ogólny overall podnieść. I na prawą pomoc teraz tak, pytanie, Lallana czy Milner? No to jest pytanie, ja bym Milnera może jednak puścił. Niech jeszcze pogra w tych ostatnich meczach, bo jeszcze jest Milner, prawda? A nawet jest w formie, więc czemu by nie? Markowicz jeszcze jest, ale Milner jak jest, to jest, nie? A chyba jest na liście transferowej, aż sprawdzę. Wydaje mi się, że go wystawiałem, ale wolę się upewnić. Tak, jest na liście transferowej James Milner, ale nikt go nie chce kupić, może jeśli zagra dobry mecz, to kogoś to zachęci. Mamy sześć punktów po dwóch kolejkach. Kolejny mecz, czy będzie dziewięć punktów po trzech kolejkach? Nie będzie. dwa do dwóch. Firmino i Benteke trafili. Kontuzja w zespole przeciwników, no niestety coś nie wyszło. Zdarza się, prawda? No cóż, już tracimy punkty, zobaczymy zaraz, jak wygląda nasza sytuacja w tabeli. Czy Man- bo chyba Manchester był przed nami, też miał yy, wszystkie wygrane. Teraz mecz pucharowy, który mnie średnio interesuje. Chcę zobaczyć moją sytuację w tabeli. Trzecie miejsce, no tylko Chelsea. Chelsea ma na razie tylko komplet zwycięstw, no to nie jest źle. Nie tracimy aż tak dużo do lidera. Mecz pucharowy zaraz może uda się wygrać. Kamerunu nie chcę prowadzić. Mm, dobra. Patrzyłem na czas odcinka. Zbliżamy się do dwudziestu minut, a zostało jeszcze parę meczy. No i jeszcze paru zawodników. A, a dobra. Ja chcę kupić. A, i chyba chciałem go sprzedać. No to sprzedajemy go po prostu. Niepotrzebnie zajmował nam chyba miejsce, nie? Zawodnik wraca po kontuzji. Rafael Varane, no w końcu możemy chyba zagrać w pełnym składzie. No ale ty chcesz, wiem, że chcesz opuścić klub i ja chcę cię sprzedać, ale nikt nie chce cię kupić, w tym jest problem. No niestety, co znowu? A, jeszcze to. Nie możesz mieć prośby, chociaż właśnie sprzedałem swoją drogą, to byłeś ty, nie wiem. E, dobra, Moreno. E, w sumie na puchar, czy Queen's Park awansowało do naszej ligi? Aż mnie to ciekawi. E, nie. Nie ma ich.
No to dobra, przygotujmy sobie skład drugi. Najwyższy czas chyba to zrobić, nie? Nowy skład, nazwijmy go B po prostu. Skład A, skład B. Niech będzie. Zostajemy z tą samą formacją, myślę. Tylko trochę rezerwowych powpuszczamy. Na przykład Origi, e, Aip. Tylko na lewą stronę go przesuniemy. E, na pomocy ofensywnej niech będzie Lallana, bo rzadko gra. Tutaj Allen, mm, Gomez na obronie. A i Sako może zostać w sumie, bo zaraz będzie grał Varane za niego i tak. E, tutaj ten pan. E, Varane no w sumie jeszcze grać nie może i tak może chyba by nie pograł. Di Maria też niech jeszcze odpoczywa. E, ten niech wejdzie na ławkę za Krychowiaka. Za Milnera wejdzie Markowicz. O, zaczyna to jakoś wyglądać. Tak rezerwowo, okej. Mm, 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 mm. O właśnie, bramkarz już. Czy jest na to gotów? Nie jest gotów na to, myślę jeszcze. Jak będzie miał powyżej siedemdziesięciu, możemy z nim próbować. Tutaj się jeszcze boję go użyć. Ale na ławkę może usiąść, jakby coś. Mm, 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 mm. Mój Facebook jak coś. Aha, o, jest kontuzjowany. No dobra, nic więcej tu chyba nie zrobię już. No nie? Chyba nie. Nie chcę aż tak bardzo też tego składu osłabiać, prawda? No to zaczynamy. Dobra, zapisz się. Mecz z Queen's Park Rangers. W Capital One. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No więc... Patrzymy, czy mikrofon się nagrywa. No więc ten tego... Mm, przegraliśmy. Czy to znaczy, że już odpadliśmy z Capital One? Czy to będzie dwumecz? Chcę kalendarz zobaczyć, bo tak, tak średnio to wyszło. Nie, to już odpadliśmy z Capital One. No to szybko poszło. Zawodnik sprzedany. Fajnie. E, może grać Varane, bardzo mnie to cieszy, bo trzeba kolejny mecz z Hull zdecydowanie wygrać. Jest to Beniaminek, więc no bez przesady. E, zwycięstwo obowiązkowe za Markowicza. Nie, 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 ja odrzucam wszystko oferty za niego, to jest nasza przyszłość. On zastąpi Di Marię w przyszłości. Tak mi się wydaje, taki jest plan. Plan jest bardzo ambitny, ale co z tego wyjdzie, to nie wiem. E, dobra, skład podstawowy, wracamy do niego, on musi wygrać. Mm, wraca przede wszystkim Rafael Varane, ale Sako na ławce też się przyda. Zbyt wielu pomocników mamy, może za Allena na ławkę Sako. E, dobra. A i Di Maria oczywiście za e, Milnera. Czy mi się wydaje, czy Di Maria miał osiemdziesiąt sześć niedawno? Nie wiem. No dobra, niech będzie. Aż sobie sprawdzę. Czy mu spadło, czy mu tak miał? Nie no, może, może nie wiem. Może mu nie spadło, zaraz zobaczymy. Nie, nie spadło mu, tak miał. Okej, niech będzie. Wszystko jest okej?
Tak, wszystko jest chyba najmocniejsze, więc lecimy. Musimy to wygrać. Obowiązkowo. Ostatni mecz chyba w tym miesiącu. I pięć zero Benteke hat-trick. Udało się. Jest moc, jest cały skład, jest moc. I Benteke czy tym samym wysunął się na prowadzenie w tabeli strzelców? Dokładnie, pięć bramek Benteke już w tym sezonie, bardzo nas to cieszy oczywiście. Głośny transfer, Gareth Bale przeszedł do Bayernu, Eriksen do Barcelony, Higuain do Tottenhamu. Wow. Rooney do Realu Madryt. Wow, no grube transfery widzę. Niecodzienne wam powiem. Transfery gwiazd mają być ograniczone w tej chwili. A są raczej częstsze. Już kiedyś na ten temat w jakiejś serii mówiłem. E, dobra, więc po prostu kończymy już to okno transferowe, już raczej nikogo nie kupimy, może kogoś tylko sprzedamy albo wypożyczymy. Benteke, nie chcę Benteke sprzedawać. Zwłaszcza, że jest liderem tabeli strzelców i zdobył hat-tricka, teraz nagle go wszyscy chcą, prawda? Ech, a ja go teraz nie oddam. To nie takie proste, panowie. Juventus liczy, że Hummels wkrótce do nich dołączy. Czy jeszcze jakiś rekord transferowy będzie? Zobaczymy. No ale spójrz, pójrz, e, patrzmy na transfery z ostatniej chwili. Może coś ciekawego rzuci się w oczy. Matic do Atletico Madryt za pięćdziesiąt jeden milionów. Czyli że wbił się do czołówki na trzecie miejsce w najdroższych transferach. Być może jeśli Hummels przejdzie do Juventusu, to wbije się na drugie miejsce. Ale na razie się na to nie zapowiada. Jest transfer Pozo z City do Realu, a drogi transfer to nie był. E, mamy ofertę wypożyczenia, oczywiście go wypożyczamy. Nie możemy aż tylu młodzików rozwijać, niech się rozwijają w innych klubach, prawda? Dobra. Coś jeszcze? Douglas do e, Marsylii za dziewięć milionów, nie jest, po, nie jest to jakiś powalający transfer. U, Akinfeev do Olympiakosu. No i w sumie nic drogiego się nie zdarza. W ostatniej godzinie nic niestety ciekawego. Godzina do końca okna, no i koniec okna transferowego. Mamy pierwszy września. Jakieś wiadomości, jeszcze są comiesięczny raport o juniorach. Właśnie mamy jednego Polaka. piętnaście lat, który leci w dół z tym całym potencjałem. Ale jestem prześwietlony teraz bardzo. Wow, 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 nie zauważyłem tego. Wybaczcie. No niestety. No niestety, taka pora roku. Yy, koniec, dobra. Zobaczmy jeszcze, czy ktoś się rozwinął i będziemy kończyć. A to są reprezentacje, okej, krótka przerwa może być. Glik Varan się rozwinął, świetnie, bardzo mnie to cieszy. Ktoś jeszcze? No nie, dalej już nie ma nikogo interesującego. No serio?
To jest ten wasz wielki talent, który miałem zostawić? Dobra, będziemy próbować, dam mu szansę, może jeszcze go potrenujemy, ale <laughs> jemu spada overall, no trudno. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym, gdzie będziemy grali wrzesień, już sezon rozpocznie się pełną parą. Obecnie mamy drugie miejsce z dziesięcioma punktami, dwa punkty straty do liderującej Chelsea. Chelsea jeszcze nic nie przegrało, ale to dopiero cztery kolejki, tu się jeszcze wszystko może zmienić. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.